Siemanko moi drodzy, tutaj Lukimaister, a to jest Ratchet and Clank.
O, niech ktoś mi pomoże!
Przybyliśmy na nową planetę w celu uratowania jej, ale najpierw oczywiście musimy poszukać śrubek, które pomogą nam w tym celu na kolejne ulepszenia. No dobra.
Chłopaki, jak to dobrze, że się pojawiliście. Siedzę tu przez całą noc.
Nie wierzę, to Skid McMarx!
Skid McMarx.
Oglądałem wszystkie twoje wyścigi. Rok temu wykręciłeś potrójny nowa obrót przy dwóch machach.
A więc bardzo mi miło spotkać mojego fana.
Wow.
Jestem Clank, a to Ratchet. Twój wuj dostał wiadomość i prosił nas o pomoc.
O, zastanawiałem się, czy dotarła. Mój agent i ja całą noc uciekamy przed blargami. Rozdzieliliśmy się w zamieszaniu, a ja niefortunnie upadłem, jak wiałem ze swojego sklepu. Hej, załatwicie te piaskorekiny, żebym mógł się dostać do statku? Jeżeli tak, to dam wam deskolotkę.
O.
Wow, McMarxa 4000? Bierzemy się do roboty.
Czy
Uwaga na piaskorekiny, bratku! Masz skillsy, ziomeczku! Wow, pełna wycieczka!
mamy kartę? Użyjmy tego protonowego dudnika.
Wypas!
Chodź. Bardzo fajna broń.
Zdaje się, że kilka piaskorekinów jest na płaskowyżu. Zajmiesz się nimi?
I już koniec. Tu mamy kolejne odnogi.
Brachu, kilka piaskorekinów jest na płaskowyżu!
Tak, wiem.
Mamy amunicję. A tu? No. Aha, coś odkryłem. O, jest złota śrubka w końcu.
Ratchet właśnie znalazł pierwszą złotą śrubkę. Delektujmy się tą chwilą. Dobra, koniec delektowania, robota czeka.
Też tak myślę, że robota czeka. Stamtąd przyszliśmy. A, chyba tutaj musimy iść, nie? Tam mamy kolejne. Tą odnogę poszliśmy, dobrze.
Zobacz tam! To pewnie statek Skida.
Dobrze wam idzie, mordeczki! Jeszcze tylko kilka.
Mordeczki, tak. Jest awans.
Hej, mordeczki! Nie jesteście głodni? Wrzuciłbym coś na ząb po wszystkim. Na przykład cheeseburgera albo kosmiczną pizzę. Możemy zamówić z szybkiej szamki Quarka.
Szybka szamka.
Piaskorekiny na płaskowyżu!
Ale ten dudnik jest fajny. O. Wszystko? Tam jeszcze coś jest do góry, ale...
Zdaje się, że kilka piaskorekinów jest na płaskowyżu.
Zdaje się, że zostało jeszcze kilka piaskorekinów.
Oj! O, no dobra, ale gdzie one są? Jeszcze 13. Ach, tam coś tam. A, chyba tu na górze, co? Tak. A, możemy tutaj wskoczyć.
Brachu, kilka piaskorekinów jest na płaskowyżu.
Ha! Załatwiliście wszystkie! Dobra robota, chłopaki!
Dzięki. No.
Ale jedwabiście! Dzięki za pomoc!
Jedwabiście.
Oto twoja deskolotka!
Wow, jest z autografem! Dla Ratcheta i Clanka najbardziej spoko kolesiów, jakich poznałem na wrogiej planecie. Ekstra!
<laughs>
Czy dostaniesz się do domu o własnych siłach?
Dam sobie radę, ale nie wydaje mi się, że wystartuję w tych zawodach deskolotkowych. Trochę padaka, bracie. Ej, chłopaki, nie widzieliście czasem mojego agenta? Mam wyrzuty, że go tu zostawiłem. Nie poradzi sobie w głuszy.
No właśnie, chyba nie, co? Bo nie widzieliśmy.
Mam nadzieję, że ta kontuzja nie przekreśli mojej kariery.
Nie. Tam dalej mamy jeszcze.
Powinniśmy poszukać agenta Skida. Może potrzebować pomocy.
Mam sprzęty, które czynią z herosów arcyherosów. Rozejrzyj się.
Nabijemy drugi poziom tego.
Uwaga, przyszły kliencie. Mimo iż ekipa sportowej mety Skida McMarksa docenia twój entuzjazm, wkraczasz na zamknięty obszar.
O.
Prosimy o opuszczenie terenu budowy.
Nie, myślę, że chyba to nie będzie odpowiednie. Weźmy sobie granat fuzyjny. No oczywiście. Jeszcze żyjesz? No, nareszcie padł. Łe, spokojnie, mamy dużo czasu. Mamy awans pirostratora. Jeszcze jakieś? Nie.
Przysłali posiłki.
Ten był ostatni.
Jestem pod wrażeniem.
Mhm. No. Całkiem dobrze nam poszło z nimi. Dobra, w to lepiej strzelmy. Mhm, czyli możemy wejść. Wjeżdżamy teraz na górę.
Uwaga, przyszły kliencie. Doceniamy Twoje zainteresowanie ofertą sportowej mety Skida McMarksa. Ale jeśli nie opuścisz tego miejsca, będziemy zmuszeni przysłać roboty. Miłego dnia.
Czujniki wskazują dziwną sygnaturę energetyczną przy celach harpuna. To chyba jakiś gadżet z zakładów Dreka.
Dobrze, rozejrzyjmy się.
Ha! Widzę, że znaleźliście mój sklep. Nie wygląda zbyt imponująco, ale to się zmieni. Będą deskolotki, tor harpunowy i całodobowe stoisko z takosami. Jak kogoś dopadnie gastrofaza w środku nocy. Jaha! Tu Skid McMarx! Nie dajcie się dziadkowi Mrozowi! Zajrzyjcie do działu snowboardowego i zaopatrzcie się w najnowszy sprzęt do białego szaleństwa. Niech im zbieleją oczy! Hej, tu Skid! Każdy może się obkupić w lanciarski sprzęt, ale żeby być naprawdę cool, trzeba brzmieć cool! Zapoznaj się z naszym harmonogramem i zapisz się na warsztaty pod tytułem Droga do bycia cool, gdzie poznasz tajniki bycia luzakiem, jak ja! <laughs> Haha! Jesteś na fali? Stary rewelka! Mam dla ciebie dzikie promo, mordeczko! Karnij się na dział surferski i powiedz tajne hasło wdechowo ziom, a dostaniesz 5% rabat!
Wdychoziom. Wdychowo ziom.
Wdechowo ziom.
A.
Uuu.
Ratchet i Clank znaleźli przenośny hydrodyslokator.
Jest jakaś...
To genialne urządzenie projektu doktora Nefariusa. Mogło przemieszczać wodę z jednego miejsca w drugie.
No, ciekawe. Otwieramy sobie przejście. Tam chyba raczej... Tu śrubka jest.
Ratchet wiedział, że musi się wynurzyć, by zaczerpnąć powietrze. Wystarczyło wcisnąć przycisk, by napełnić wodą cały basen. Hydrodyslokator, pierwotnie projektowany jako przepychacz do toalet, okazał się dla Ratcheta niezwykle przydatnym narzędziem.
Hydrodyslokator.
Powinniśmy poszukać agenta Skida. Może potrzebować pomocy.
No dobra. Użyjmy sobie od razu granata fuzyjnego, bo to jest na nich...
Intruzi w sektorze czwartym. Wysyłam roboty konstrukto.
O.
Wciąż ich przybywa.
Zdaje się, że już jest czysto.
Uwaga, przyszły kliencie. Najlepszy wybór deskolotek, grawirowerów i żyrocykli pojawi się przyszłej jesieni. Teraz czeka cię tu wyłącznie śmierć.
Fajnie.
Hej, tu Skid McMarx. Jak wiecie, mam naturalny talent do jazdy na deskolotce. A wiecie, co jeszcze jest we mnie naturalne? Dowiecie się, odwiedzając dział z suplementami ziołowymi. Później mi podziękujecie. Serio.
Aj. No, użyjmy sobie dudnika.
O ty!
Ratchet musiał przypomnieć sobie godziny szkoleń, by nie ruszyć na pewną śmierć.
Opcjonalne miejsce z... O!
Załatwiony.
Było blisko. Z kartą. Chyba tam trochę tego... O, Omni klucz. Mamy coś już dostępnego? Nie. Nie może być tak fajnie. Aha.
Twój klient posiada informacje, których potrzebuje prezes Drek. Po co sobie utrudniać życie? Wydaj go nam, a nikomu nie stanie się...
Powtarzam, nie wiem, gdzie jest. To celebryta, robi co chce i nikogo nie pyta o zdanie. Mam nadzieję, że jakoś wyjaśnimy sprawę.
O tak, wyjaśnimy. Będziesz karmą dla piasko rekinów.
A, to nie, to jest ten, co musimy go uratować.
Pomocy! Te prymitywy chcą mnie zabić!
Zastrzelić Lombaxa!
Taka robota, Jest ich więcej! Zajmij się nimi, a uczynię cię sławnym. Imponujące! Nie zastanawialiście się nad przejściem na zawodowstwo? Jednego mniej. Dobra robota, młody. Chyba wszystko załatwione. Ej, to wy uratowaliście mojego klienta? A?
Tak.
Nie mówcie, nie mówcie.
Ty jesteś jego agentem.
Ratchet i Clank.
Ratchet i Clank.
Ratchet.
Tak, tak, coś pięknego. Ratchet i Prank.
Ratchet.
Ta nazwa gada. Czuję potencjał marketingowy.
Ratchet i Clank.
Ludzie to na pewno kupią. Słuchajcie, mój klient i ja rozdzieliliśmy się w czasie powrotu na statek.
Tak, wiemy.
Poszukałbym go, ale tu się roi od piaskorekinów. Pomożecie mi?
Proszę się nie obawiać, ser. Piaskorekiny załatwione.
Pięknie, pięknie. Macie do tego serce. Ludzie to kupią.
Polecamy się na przyszłość.
Naprawdę doceniamy waszą pomoc.
O.
Dokąd się teraz wybierasz?
Chyba do szpitala. Niech mi obejrzą tę nogę.
Szpital? Skid litości. Miewałeś gorsze kontuzje. I co teraz powiemy twoim sponsorom?
Mhm.
Podejrzewam, że mnie nie lubisz i wcale się o mnie nie troszczysz.
Okej. A ty, Ratchet?
Ratchet.
Właśnie! Chcesz zostać gwiazdą deskolotki? Ten infobot o wszystkim ci opowie. Powiedz tylko, że przysłał cię Don Wonderstar.
To
Nadeszła ta chwila! Ruszają coroczne zawody deskolotkowe o Puchar Blackwater na planecie Rilgar.
Mhm.
Czy jesteś wziętym deskolotkarzem, który chce się pokazać? Grzej natychmiast do Blackwater i poczuj adrenalinę, prując jak rakieta na plastiku przyklejonym do silnika. Na co możecie liczyć? Posłuchajcie mistrzów poprzednich edycji.
Nigdy nie opuszczam zawodów deskolotkowych w Blackwater. Z wyjątkiem przyszłorocznych. Nie dam rady się zjawić.
No tak, złamaną nogę.
To normalne?
<laughs>
Zwycięzcy otrzymają pieniądze i holokarty, więc wpadaj na Rilgar, by sprawdzić się w najlepszej imprezie sportowej galaktyki.
O.
I spróbować przeżyć.
No, bardzo chętnie. Osiągnięto wszystkie cele.
Wow, ocaliliśmy celebrytę. Chciałbym zobaczyć zawody. Da się coś załatwić?
Powinniśmy wracać na statek.
Mhm. Tylko że tam jest jeszcze dużo rzeczy, które moglibyśmy zrobić.
A to? Wróć do obozu agenta. Okej. Wróćmy na chwilę w to miejsce. Ale potem nie przejdziemy. Kurde. A tu?
Cóż za niefart! Ratchet nie miał obuwia, które pozwoliłoby mu przemieszczać się po zjonizowanej powierzchni.
Magnebuty.
Magnebutów!
No to nie przeskoczymy. Może jak już będziemy mieć coś, czym przelecimy te bagno. Tak? Oczywiście. Ginę od razu. No dobra, trudno. Teraz tego nie zrobimy. To tu już nic nie mamy do roboty tak naprawdę. Zobaczmy sklepik.
Hej, ulepsz swój protonowy dudlik.
Mamy 6 rarytanium. Protonowy dudnik jest naprawdę fajny.
Na twoim miejscu kupiłbym to.
Chociaż pożogie też jest fajny. Nie starczy nam.
Haha, wypas!
Nie starczy nam, żeby odkryć do końca. No dobra. To lecimy na następną planetę.
Dobra, to dokąd lecimy?
Spodobają ci się wyścigi deskolotek organizowane na Rilgar.
Aridia, dwie śrubki.
Skida już nie ma na Aridi, nie mamy tam czego szukać.
No to lecimy na Rilgar. Oj.
Uwaga mieszkańcy Blackwater City. Jak zauważyliście, mamy drobny problem z ameboidami. Służby bezpieczeństwa w pocie czoła eksmitują stąd te stworzenia. Najpierw jednak muszą się wyspać, wykąpać, umyć zęby i dojechać na miejsce. A to trwa. Do czasu ich przybycia zawieszamy wyścig. Zostańcie w domach, dopóki nie zażegnamy kryzysu. Dziękuję.
Załatwmy te ameboidy. Chcę przetestować swoją nową deskolotkę.
Czyli co? Musimy się dotrzeć na wyścig. Przeszukaj kanały. O, myślałem, że będziemy od razu się mogli ścigać.
Haha, mam dla ciebie coś specjalnego.
Jest. 8000, 15 000. Pixelator. Gravitron. On nie starczy nam, ale już jesteśmy naprawdę blisko nowej broni. Jak na razie fajna, ciekawa seria nam się robi z Ratcheta. Za chwilę będziemy sobie kończyć ten odcinek, moi drodzy. Nie będę go przedłużać o nową planetę. No to będzie na następny odcinek. Sami rozumiecie, muszę tak. Do kolejnej wielkiej premiery zostało już niedużo, bo w październiku jest i nowy Assassin's Creed Mirage, którego będę chciał ogrywać. I 19 października jest Spider-Man 2. Także jestem zajarany na obie te gry. A potem no, będziemy sobie lecieli dalej. Premiery będziemy ogrywać, a w przerwach między premierami jakimiś fajniejszymi będziemy ogrywać właśnie takie gry jak Ratchet. Jeszcze zostało nam dużo do ogrania fajnych gierek. God of War Ragnarok. Na pewno będę chciał zrobić serię z The Last of Us. Kolejne to na przykład Strażnicy Galaktyki, których moglibyśmy sobie ogrywać.
Ogrywać. Będziemy mogli sobie ograć. I dużo różnych gierek, także wyczekujcie, oglądajcie, subskrybujcie i lajkujcie, komentujcie kanał. A ja już będę się zwijał. Na razie, hej hej.